Siema, tu Damianek, ten z YouTube'a. Moja historia z, z muzyką zaczęła się tak, pewnego razu sobie śpiewałem piosenki różne. Na początku to było disco polo przez dwa lata. Potem śpiew śpiewać nawet na, w miejscach publicznych. Potem skończyło mi się podobać disco polo i zacząłem freestylować. Na początku to było trudne, ponieważ były hejty w moją osobliwość, ale wyszedłem na prostą i potem już własne teksty robiłem i produkowałem i rapowałem przez rok. A ja jesz- a jeszcze pewnie ciekawi jesteście, kto mi nuty robił i w ogóle robili, robili mi na początku nuty, robili mi różni ludzie, do, dopóki się nie nauczyłem na, sam na YouTubie. Dwie nazwy miałem, FedExu Official, ale zmieniłem po miesiącu czasu, dlatego że nie, nie chciałem, żeby mój kanał miał dziwną nazwę, więc nazwałem kanał Damianek. Ja kończę z rapowaniem i nagrywaniem własnych tekstów, yy, ponieważ chcę poświęcić czas dla mojej kochanej dziewczyny. A tak już pod koniec chciałbym powiedzieć wam, że trzy razy jeszcze coś na tym, coś na moim kanale zobaczycie, na moim kanale. Potem już nic się nie będzie działo. Po, po tym filmie coś szybko wrzucę, bo to już zmiksowałem i wrzucę to dwudziestego kwietnia. Nie wiem o której godzinie, pewnie wieczorkiem. Ale tak jakby już kończę z rapowaniem, ponieważ yy, w ogóle też nie ma kto mi robić nut, tak? I postanowiłem, że to jest bez sensu, że będę nagrywał nuty, robił, wymyślał sobie teksty. Jak i tak nikt już tego nie posłucha, bo i tak mnie mało kto ogląda, tak? Z różnych powodów, tak? Dlatego też były hejty różne i w ogóle. Dlatego kończę z rapowaniem już na stałe i mam nadzieję, że będzie te trzy filmy będą wam się podobać, które wrzucę. No i tak już nie przerywając, yy, dla wszystkich, którzy zobaczycie ten filmik dzisiaj, wielkie pozdro. Yy, wiem, że niektórym piosenki moje się podobały i w ogóle, no ale tak już bywa, że muszę, że trzeba skończyć to, co się zaczęło kiedyś. No i w ogóle teraz jestem nowy ja od dzisiaj, od, no, od poniedziałku będzie nowy ja i tyle. No, no co ja tu mogę jeszcze powiedzieć? Wielkie pozdro.